Zadanie trzynaste. Ciąg A od n jest określony wzorem, takim jak tutaj widzimy, dla każdej liczby naturalnej n od jeden wzwyż. Wtedy A siedem jest równy. No to siódmy wyraz ciągu, gdy jest dany wzór, to po prostu polega na tym, że każde n występujące tutaj po prawej stronie należałoby zastąpić siódemką. Ja mam jednak jeszcze taki pomysł, że skoro to jest dwa n kwadrat minus trzydzieści n przez n, że skoro minus trzydzieści n przez n, równanie jest takie, to można je też zapisać tak. Wyciągam sobie w liczniku dwa n przed nawias. W nawiasie zostaje n minus piętnaście podzielone przez n. Te n mogę skrócić, więc tak naprawdę mam tylko dwa razy n minus piętnaście. No i zamiast do każdego z tych trzech n podstawiać tą siódemkę, podstawiam ją tylko tutaj raz. siedem <laughs> minus piętnaście to jest minus osiem, więc taki iloczyn to jest minus szesnaście. A minus szesnaście jest zgodne z odpowiedzią D.